Witajcie. Przyszłam do Was podzielić się moimi odczuciami i moją opinią na temat programu Reset, w którym brałam udział. I tak, moją intencją w tym programie było odpuszczenie wszystkiego, co już mnie nie definiuje, chęć zrozumienia, dlaczego nie mogłam ruszyć z miejsca w kierunku swojego celu, dlaczego dałam się zatrzymać warunkom zewnętrznym i pewnym ludziom w zrobieniem tego, czego naprawdę pragnęłam. I dlaczego ciągnęło mnie do starego schematu postępowania, pomimo wiedzy i doświadczenia, jakie mam i jakie już miałam wcześniej. Chciałam odkryć, co tak naprawdę się stało oraz to, kim jestem, dokąd zmierzam, a także czuć się doceniona. Chciałam też odzyskać swoją suwerenność. I dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że to mi się udało. Znam już wszystkie odpowiedzi na powyższe pytania, które sobie zadawałam. Nie dość, że, że je znam, to po prostu czuję je głęboko w sercu. Była to droga dla mnie osobiście dość wyboista, ale w rezultacie doprowadziła mnie do siebie i do uznania właśnie siebie, mojej drogi, którą przeszłam w życiu, oraz do <clears throat> nawiązania głębokiej relacji z Bogiem, do zrozumienia, kim naprawdę jest Bóg. W czym pomógł mi Reset? <clears throat> Program Reset pomógł mi w uznaniu mojej drogi, w uznaniu siebie, w poczuciu tego, co już wcześniej rozumiałam, co wiedziałam, ale jeszcze nie byłam w stanie tego tak w pełni poczuć.
Teraz dopiero widzę, jaka jest ogromna różnica między samą wiedzą a wiedzą połączoną z czuciem. Jak w jednym zdaniu mogłabym określić program Reset? Dla mnie jest to odnalezienie i uznanie siebie, odblokowanie głębokiego połączenia z Bogiem i nauka patrzenia na każdą sytuację i każdego człowieka oczami Boga. Dzisiaj mogę powiedzieć, że już to potrafię, że widzę więcej, dużo więcej niż jeszcze miesiąc temu, za co ogromnie dziękuję. Dziękuję wszystkim osobom, które brały udział w tym procesie, osobom prowadzącym, Sylwii, Dagowi, Lidzi, ale szczególnie dziękuję Basi, która była moim aniołem na tej drodze.
A wiesz, czemu fajnie?
Także jeżeli czujecie, że czegoś Wam w życiu brakuje, że jakiś puzzle jeszcze się nie składa tak jak powinien,
I będę go miał. I będę mógł. Empik można nawet chyba za trzydzieści.
to wejdźcie do tego programu. Dziękuję.
I nawet ta pani spróbuje.